Chociaż piekło jest owocem zupełnie świadomych i całkowicie dobrowolnych decyzji potępionych, to jednak stanowi ono dla nich karę, łączy się z wiecznym cierpieniem.
Dokument Kongregacji dla Doktryny Wiary mówi o jakiejś karze, która odbije się na całym jestestwie grzesznika.
Zastanówmy się przez chwilę nad tym zagadnieniem. Zbawieni doszli do miłości przez to, że współpracowali z łaską, że pełnili dobre czyny. Nagrodą dla zbawionych za ich miłość, którą okazywali na ziemi, będzie to, że będą mogli kochać w wieczności i Boga, i ludzi. Natomiast karą dla tych, którzy nie kierowali się w życiu miłością, lecz egoizmem i nienawiścią, będzie to, że w wieczności nie będą zdolni do miłowania kogokolwiek. Ten brak miłości będzie karą, którą grzesznik wymierzył samemu sobie, bo nie powrócił do miłości nawet w momencie śmierci. Sam przez swoje zło oddalił się na zawsze od Boga, który jest nieskończonym dobrem, nieskończoną miłością. Piekło polega
Na wiecznym odejściu od Boga, na znienawidzeniu Go, na braku oglądania Boga. To oddalenie od Boga, ten stan jest karą. Łączy się z rozpaczą, ze zgorzknieniem. Wszystko może być powodem cierpienia dla tych, którzy znienawidzili Boga. Sam fakt, że są od Boga uzależnieni w istnieniu, że wszystko, co mają, od Niego pochodzi. Jeżeli kogoś się nie kocha, to uzależnienie ciąży, jest przyczyną goryczy. Męką dla potępionych może być odkrywanie wszędzie śladów Boga, śladów tej znienawidzonej istoty.
przez nich
Piekło jest pewnym ograniczeniem istoty potępionej, która nie może okazywać swobodnie swojej nienawiści i szkodzić zbawionym. Chrystus bowiem zapowiada swoje ostateczne zwycięstwo nad szatanem i nad tymi, którzy do niego należą. A to zwycięstwo będzie takim obezwładnieniem ich, że nie będą mogli nikomu wyrządzić szkody. Piekło, które rodzi się z egoizmu i nienawiści, łączy się z odizolowaniem od innych istot. Piekło jest osamotnieniem, które człowiek sam wybrał.
Bóg zrobił i nadal czyni wszystko, by żaden człowiek się nie potępił. Każdemu daje tyle łaski, że jeśli człowiek będzie z nią współpracował, to osiągnie zbawienie. Chrystus umarł za wszystkich, aby każdy mógł przeżywać w szczęściu wieczność. Bóg gotów jest zrobić wszystko, by żaden człowiek się nie potępił. Chrystus gotów byłby umrzeć wielokrotnie na krzyżu, by ocalić przynajmniej jednego jeszcze człowieka. Jednego tylko Bóg nie chce uczynić, nie chce odbierać człowiekowi tej wolności, którą go obdarzył, a z tą wolnością łączy się możliwość osiągnięcia zbawienia, ale i również potępienia się.